Cześć dziewczyny, dzisiaj znowu w letniej scenerii w mojej altance przychodzę do Was z filmikiem na temat pędzli. Będzie to filmik na temat pędzli, które myślę, że to jest taki zestaw dla początkujących dziewczyn, które zaczynają swoją przygodę z makijażem. Jak ja myślę, że pędzle są godne uwagi i warte polecenia dla osoby, która właśnie zaczyna przygodę z makijażem. Nie będzie to dużo pędzli, natomiast będą to takie, pokażę takie pędzle, które będą tak uniwersalne, będzie można je po prostu używać w różnych celach. No, więc jeżeli jesteście zainteresowane, jeżeli właśnie zmierzacie się do zakupienia jakichś pędzli, ponieważ zaczynacie przygodę z makijażem, to serdecznie Was zapraszam właśnie do oglądania. Pierwszy pędzel, jaki na pewno będę polecać, zaczynamy od twarzy, od makijażu twarzy. Ja lata temu nakładałam po prostu podkład palcami, zanim po prostu odkryłam pędzle, że tak powiem. Godnym polecenia pędzlem, takim w miarę właśnie w rozsądnej cenie dla kogoś, kto zaczyna przygodę z makijażem, serdecznie Was zachęcam do zakupienia pędzla z KAVAI 22. Nie jest to flat top, ponieważ te pędzle typu flat top nie dają takiego pięknego wykończenia na twarzy, jak właśnie przykładowo ten. Jest to pędzelek KAVAI 22, który tak się prezentuje i on ma tutaj, możecie zobaczyć, że jest zakończony taką kuleczką. Nie jest typowo płaski, fajnie zakończony, ma bardzo dużo włosia, jest to włosie syntetyczne. Jest to pędzelek, który niesamowicie pięknie rozprowadza podkład. Ja go po prostu uwielbiam. Najczęściej właśnie nakładam podkład tym pędzlem. Możemy nim podkład stemplować w celu uzyskania lepszego krycia na jakieś niedoskonałości. Możemy nim po prostu rozprowadzać ruchem takim, wiecie, no, takim smarowując po prostu podkład. Z KAVAI ogólnie są bardzo dobrze wykonane i ja Wam tu właściwie pokażę pędzle w większości z KAVAI, z tego względu, że ja używam ich naprawdę nagminnie i w różnych celach i rewelacyjnie się do tego sprawdzają. Także pierwszy pędzel do podkładu, jeżeli nakładacie podkład, no to pędzlem z KAVAI i to jest KAVAI 22. I oczywiście możemy też nim nakładać bronzer na mokro, oczywiście, nie na sucho, ponieważ jak nałożymy tutaj podkład, a później nałożymy bronzer, no to już nie wyjdzie tak ładnie, ale myślę, że to jest pędzelek godny uwagi. Także to by było pierwsze. Jeżeli miałyśmy podkład, to teraz polecę Wam pędzel do pudru. Pędzel do pudru nie musi być oczywiście taki duży, taki typowo pędzel do pudru, może być to jakiś mały pędzelek. Mi się najlepiej spisuje pędzel z Deni Carte Prestige P92. Nie jest on tak mocno zbity, jest bardzo miękki, bardzo przyjemny. On jest również wykończony taką Półkulą, ma bardzo dużo włosia, także do pudru polecam Deni Carte Prestige P92, ale jak mówię, to nie musi być konkretnie ten puder, ten pędzel. Na rynku, w drogeriach różnych, przykładowo w Naturze, w Hebe dostaniecie różne jakieś takie inne drogeryjne pędzelki. Do pudru polecam właśnie coś takiego dużego, taki raczej puchacz, żeby nie był za twardy, żeby był bardzo miękki, przyjemny, żeby po prostu smyrał pudrem <laughs> nasze policzki, bo jak mamy pędzel, który jest mocno zbity, który jest twardy, no to możemy sobie troszeczkę takie plamy porobić i nierówno właśnie rozprowadzić ten puder na naszej twarzy. Bardzo fajny, miękki, milutki, bardzo się fajnie je pierze i te pędzelki również nie są drogie i one, zobaczcie, wszystkie są <laughs> bardzo podobne do siebie, a jednak z innej firmy. Jeżeli chodzi o bronzer, o konturowanie, jeżeli zaczęłyście używać właśnie pudry brązującej i tak dalej, ja serdecznie polecam pędzle, które są nieduże, które są małe. Tutaj mam taki pędzelek. To był pędzelek, który dostałam oj dawno temu od jednej z moich widzek i on mi służy naprawdę już prawie 2 lata, że tak powiem. Prawie 2 lata. Ja go systematycznie myję, piorę, nic się z nim nie dzieje. Możecie zobaczyć, że on się tutaj nigdzie naprawdę nie rozczapi, włosie mu nie podchodziło. Dalej wygląda tak, jak wyglądał. Pędzelki takie do bronzera, jeżeli zaczynacie właśnie przygodę z malowaniem, konturowaniem i tak dalej, polecam takie, które są tutaj troszeczkę ścięte, które nie są takie okrągłe, tylko w jednym tam miejscu są, możecie zobaczyć tutaj tak spłaszczony, tutaj jest szerszy. A to z tego względu, że kiedy pędzelek jest taki, wiecie, dosyć płaski, możecie bardzo fajnie zrobić zarys tej kości policzkowej właśnie w tym miejscu bronzerem. Mając taki pędzelek, wiecie, okrągły, no to możecie sobie troszeczkę krzywdy narobić, ale polecam takie małe, właśnie nieduże pędzelki, które są ścięte. I ja najczęściej właśnie używam tego pędzelka do bronzera. Ja tutaj Wam go gdzieś podlinkuję, bo ostatnimi czasy szukałam pędzli na internecie, na Allegro i widziałam właśnie ten zestaw. Możecie kupić ten zestaw właśnie razem i one naprawdę są o rewelacyjnej jakości. Nie są drogie te pędzle, ponieważ właśnie patrzyłam na internecie, a mówię Wam, używam go prawie, prawie 2 lata, piorę praktycznie raz w tygodniu, jak nie 2 razy w tygodniu, jak maluję i on dalej wygląda tak samo, także te pędzle z tego zestawu są naprawdę godne polecenia, godne uwagi. Drugim pędzelkiem takim już do takiego precyzyjniejszego, jeżeli macie większy zasób finansowy, jeżeli chcecie coś więcej kupić właśnie w tym pierwszym startowym zestawie pędzli, polecam pędzelek z Real Technique. Jest to To jest taki setting brush. Mała taka kuleczka, bardzo milutka, bardzo włochata. Ja tym pędzelkiem często konturuję sobie już nos, tutaj delikatnie w załamaniach pod łukiem brwiowym, kiedy robię taki makijaż bardzo letni, kiedy używam praktycznie do makijażu i twarzy, jak i oczu samego bronzera. On się bardzo fajnie sprawdza, nie musi być to konkretnie ten, ale jakiś jeden taki kuleczkowy, puchaty pędzelek warto mieć, ponieważ tym pędzelkiem możecie precyzyjnie właśnie wykonturować Waszą twarz, typu właśnie nos, tutaj nad brodą, właśnie tutaj idąc w kierunku skroni, powiek skroni. Myślę, że taki letni makijaż na pewno u mnie się na kanale pojawi, ale to jest pędzelek, który również myślę, że warto zainwestować, warto mieć, ponieważ tym pędzelkiem możecie również nałożyć korektor pod oczy, możecie sobie delikatnie rozświetlacza nałożyć, ponieważ rozświetlacz nakładamy raczej takim mniejszym pędzelkiem, żeby nie było znowuż tak, że nałożymy sobie rozświetlacz tego typu pędzlem i będziemy mieć prawie pół twarzy rozświetlone. Także taki pędzelek jak najbardziej się sprawdzi do konturowania nosa, do nakładania korektora pod oczy, czy też właśnie do rozświetlacza. Taki mały pędzelek również warto mieć. I oczywiście tego typu pędzelkiem właśnie jak macie do bronzera, możecie też nałożyć róż. Nie musi być osobny pędzelek do różu. Ja mam tutaj taki ścięty z Hakuro H24, który bardzo fajnie się sprawdza. No i ten tak samo nada się idealnie do bronzera, do różu, czy też nawet właśnie do rozświetlacza, bo on nie jest za duży. Natomiast już takim ściętym pędzelkiem myślę, że bardziej precyzyjnie nałożycie bronzer i róż. Ten typ pędzelka możecie również używać do bronzera, do różu, także wybór zostawiam Wam. Mi się osobiście do bronzera lepiej sprawdza ten, który jest taki troszeczkę spłaszczony, mały, nieduży. Przechodząc do makijażu oczu, myślę, że wystarczy Wam po prostu dosłownie kilka pędzelków, które naprawdę spiszą się do wielu czynności. Coś widzę, że tu ciemno się robi. Pędzelek do brwi. Ja tutaj mam pędzelek z KAVAI 13. Tego typu pędzelek, taki właśnie ścięty, płaski, możecie użyć zarówno właśnie do wyrysowania brwi, do zrobienia kreseczki, czy też nawet do wymalowania ust. Także to też jest bardzo uniwersalny pędzelek i myślę, że każdy, kto zaczyna swoją przygodę z makijażem, myślę, że dobrze by było, jakby w jej kosmetyczce, w waszej kosmetyczce znalazł się taki ścięty właśnie pędzelek, ponieważ tym pędzelkiem, jak mówię, możecie wyrysować brwi, usta zrobić i kreskę, także również uniwersalny.
Warto jest mieć do makijażu oczu trzy pędzelki, trzy rodzaje pędzelków. Pierwszy jakiś taki ścięty, płaski, języczkowy do wklepywania właśnie cieni. Ja ten tutaj mam z Be Beauty bodajże. Be Beauty? Nie, on nie był chyba Be Beauty, Beauty coś tam, kupiony w Rossmannie. One są dostępne cały czas. Ten pędzelek jest już ze mną z 5 lat prawie, słuchajcie, także po prostu nic się z nim nie dzieje. Jedyne co, to zdarł się tutaj ten napis i tak jak mówię, o, bąk. Tym pędzelkiem możecie również bardzo fajnie wklepać na całej powiece cień, korektor pod oczy, pod łukiem brwiowym rozświetlacz, także również bardzo fajny. Zachęcam Was, żebyście sobie zakupiły akurat ten konkretnie pędzelek, bo on kosztował 5-6 zł, a ja już go mam piąty rok. Żadne włosie nie wypadło. Popatrzcie, nic się tutaj nie rozeszło. Wygląda w idealnym stanie, także polecam te pędzelki. Zajrzyjcie sobie do Rossmanna, Beauty coś tam, one się nazywały. Drugi pędzelek, jaki warto mieć w swojej kolekcji, jeżeli zaczynacie właśnie przygodę z makijażem, to są takie jakieś puchacze. Ja tutaj mam dwa puchacze, to są puchacze z Hakuro. H74 to jest taki puchacz duży, a ten tutaj to jest chyba H17, bo mi się zdarł napis. One się różnią jedynie tym, że ten czarny jest ścięty tak w szpic, ten jest taki bardziej puchaty. Ten niestety nadaje się już nie za bardzo, bo możecie zobaczyć, że jemu się tutaj włosy rozchodzą, rozłażą, zrobił się taki nieprzyjemny. Pędzelki z Hakuro mają też to do siebie, że po dłuższym czasie użytkowania one się robią troszeczkę takie twarde i troszeczkę kują w oczy. Ale jakiś taki puchacz myślę, że warto mieć. One się idealnie sprawdzają do blendowania naszych powiek, do rozcierania pięknie granic właśnie cienia. Także jakiś taki puchacz myślę, że warto mieć. To jest, myślę, że podstawa po prostu w makijażu oczów mieć takiego puchacza do rozcierania pięknie cieni, bo już takim niestety pędzelkiem tym płaskim nie rozetrzemy tego tak, jakbyśmy chcieli, bo on jest bardziej zbity i bardziej twardy. Warto też, myślę, że zainwestować w jakąś taką małą kuleczkę, mały taki pędzelek, który jest taką kuleczką do nakładania precyzyjnie właśnie w wewnętrznym kąciku oczów czy w zewnętrznym cieni. Myślę, że to jest też bardzo fajna sprawa. Ja tym pędzelkiem też bardzo często malowałam sobie usta, także myślę, że taka kuleczka również by bardzo Wam się przyda. Także tutaj mam akurat KAVAI 83, bardzo fajny, syntetyczny, mocno zbity pędzelek. I bardzo fajnie jest też mieć taki pędzel jakiś naprawdę bardzo płaski. Nie mówię, że konkretnie musi być to tej wielkości pędzelek. To jest pędzelek KAVAI 86, który ja używam do rozświetlania pod łukiem brwiowym takiego kamuflaża z Kobo, który jest dosyć żółty, jasny właśnie, aby właśnie fajnie obrysować tutaj łuk brwiowy. Taki mocno ścięty pędzelek również bardzo fajnie się sprawdzi. On się fajnie też sprawdzi do wklepywania właśnie korektora pod oczy, delikatnie.
Także bardzo fajnie on mi się sprawdza. Ja uwielbiam ten pędzel, jest bardzo fajny. Tutaj mam też pędzel z KAVAI 89, który jest dosyć duży. Ten pędzelek bardzo często mi służy do wklepywania również korektora pod oczy. Bardzo fajnie się stapia, bardzo fajnie rozciera tutaj właśnie łuk brwiowy, jeżeli nakładam jakiś kremowy produkt, również bardzo fajnie się spisuje. Teraz taka najważniejsza rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, to jest to, że ja tutaj Wam pokazałam pędzelki o kształcie, o wielkości, które polecam. Nie mówię, że konkretnie macie kupić ten pędzel P92 z Hakuro, z Deni Carte, czy ten z KAVAI, czy ten właśnie z KAVAI, tylko mówię właśnie o kształcie, co Wam się przyda i myślę, że to jest taki zestaw, który wystarczająco Wam wystarczy właśnie do właśnie takiego, do zestawu początkującego. Zachęcam Was, żebyście sobie zerkały również, na przykład tutaj macie ten pędzelek kuleczkowy z KAVAI, który możecie prawie taki sam dostać w szafie Essence, tak, z taką fioletową kuleczką, bardzo fajne. Także myślę, że to jest taki zestaw, który zdecydowanie Wam wystarczy, możecie używać do wielu czynności. Natomiast tak jak mówię, jeżeli ktoś ma większe zasoby pieniężne, może po prostu sobie zakupić każdy z tych, których Wam tutaj poleciłam. Linki do tych pędzli, które możecie, gdzie możecie je dostać, zarówno i te Deni Carte, KAVAI i ten piękny, cudowny, który uwielbiam, który jest bardzo tani, zostawię Wam na dole w opisie, także dajcie znać, czy taki filmik Wam się podobał, czy może macie któryś z tych pędzli, jaki jest Wasz zestaw początkowy właśnie do makijażu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.